Myślisz sobie, jak mam się czuć komfortowo przed kamerą, jak mam się zachowywać naturalnie, kiedy ewidentnie jakby tego nie czuję, kiedy nie czuję się sobą, bo wiem, że to będzie ocenione, albo że to musi mieć jakiś cel i przez to czuję się po prostu nienaturalnie nagrywając to. I tak naprawdę jedyne, co trzeba, nie wiem, zrobić czy mieć na uwadze, to jest jakby takie poczucie, że inni ludzie potrafią wyczuć to, w jakim ja jestem stanie. Że inni ludzie potrafią wyczuć to, czy ja się czuję komfortowo, czy ja się czuję dobrze z tym, co chcę powiedzieć, czy ja się czuję niepewnie. Jeżeli <clears throat> wychodzisz sobie z takiego właśnie założenia, że to jest kurwa ewidentne, nie? To jest po prostu takie ewidentne. E, tak jakby załóż po prostu, że inni ludzie widzą to, jak ty się czujesz. I tyle. Że jakby zachowuj się tak, jakby nie można było nic po prostu ukryć. Że to, jak ty się czujesz w danym momencie, to jest kompletnie widoczne, nie? I teraz sobie myślisz, jak ma mi to kurwa pomóc, skoro ja się tak bardzo stresuję tym, jak mam wyjść, jak ma mi pomóc to, że ja y, myślę sobie o tym, że ludzie widzą to, jak się czuję, więc skoro się czuję niepewnie, to że to będzie widoczne. Jak to ma mi pomóc? No właśnie tak. No właśnie tak, że jeżeli ty dojdziesz do tego punktu, że będziesz czuć się komfortowo z tobą, to nie ma potrzeby udawania, że jesteś czymś więcej, że jakby robienia takiego po prostu sztucznego hałasu wokół siebie albo udowadniania czegokolwiek po prostu na swój temat. Jakby ty możesz spokojnie założyć to, że jeżeli dojdziesz do tego punktu, że czujesz się ze sobą komfortowo, to ty możesz założyć to, że inni to po prostu też zobaczą. I to cię zwalnia po prostu z takiego zadania do tego, żeby wyjść do ludzi w jakiś konkretny sposób, nie? Jakby zwalnia cię to po prostu z tych wszystkich wizji, które masz na temat tego, jak powinnaś się prezentować, czym jest dobra prezentacja. Yy, jakby wszystko, po prostu zwalnia cię to ze wszystkiego, nie? Że to jakby jedyny, jakby jedyną rzecz, którą musisz spełniać, to po prostu po-, poczuć się dobrze ze sobą i znaleźć komfort w sobie. No to się kurwa nie wydaje jakimś dużym, ambitnym celem, nie? Tak szczerze mówiąc. Że jeżeli uda ci się znaleźć po prostu ten komfort w sobie, to już wygrałaś, nie? I, i to jest jedyny warunek, który musisz spełniać. Nie musisz mieć na uwadze niczego innego, jakby czy to nie jest wyzwalające, tak szczerze mówiąc? Jeżeli założysz po prostu, że ludzie czują to, co ty czujesz ze sobą. I to tworzy po prostu taki automatyczny system weryfikacji, nie? Że ja czuję, kiedy coś udaję. Ja czuję, kiedy yy, właśnie staram się na przykład za mocno. Albo staram się być czymś innym niż jestem. Ja to po prostu czuję. Więc jeżeli jakby to będzie twoim jedynym systemem weryfikacji, czy ja teraz jestem szczera ze sobą, czy ja teraz się czuję komfortowo ze sobą, czy ja teraz jakby skupiam się na sobie, na tym, jaka jestem, czy odlatuję po prostu kurwa gdzieś na temat tego, jaka powinnam być, żeby zostać zaakceptowana i tak dalej, i tak dalej. Jakby jeżeli twoim jedynym weryfikatorem jest to, czy czujesz się autentyczna, no to twoim jedynym zadaniem jest czuć się autentycznie. I to załatwia po prostu całą robotę. Jeżeli założysz to, że inni ludzie czują po prostu stan, w którym jesteś i jeżeli twoim priorytetem stanie się po prostu to, żeby czuć się komfortowo ze sobą, to zobacz, jaki to po prostu tworzy potencjał i w jakim miejscu jakby to cię kładzie, nie? Że Że ciebie jakby już nie dotyczą jakieś takie zasady, wiesz, nie wiem, przemawiania albo zasady prezencji w jakiś określony sposób. Ciebie nie dotyczą w ogóle jakieś takie zasady, nie? Tylko ciebie dotyczy jedna nadrzędna zasada, której się trzymasz, żeby czuć się po prostu dobrze ze sobą. Czy to nie jest po prostu powerful, uwalniające i wow? No bo zobacz, ty wiesz, jak to jest się czuć dobrze ze sobą, nie? Ty wiesz, jak to jest czuć się autentycznie, jak to jest czuć się po prostu komfortowo. I to nie jest tak, że ty musisz teraz nauczyć się jakiegoś nowego sposobu bycia publicznie, czy przed kamerą, czy yy, pokazującą coś. Ty się nie musisz niczego uczyć, nie? Bo ty już masz ten stan, ty wiesz, co to znaczy, ty wiesz, co to jest za uczucie. Czyli znowu nie ma co robić więcej, nie? Jakby, tak jak mówię, nie trzeba uczyć się niczego nowego, tylko trzeba poczuć się po prostu naturalnie ze sobą. I teraz właśnie znowu myślę o tym, jak to będzie brzmiało dla osoby, która ma takie poczucie, okej, dobra, poczuj się naturalnie, poczuj się naturalnie, nie? Jakby zastanawiam się właśnie, co mogłoby pomóc takiej osobie w tym, żeby osiągnąć ten stan. I myślę sobie, że to jest właśnie, to jest właśnie jakby zaprzeczenie, czy jakby odmówienie tworzenia nowego kontekstu, w którym ja jestem, tylko powiedzenie sobie, czy poczucie się jakby w tej niby nowej sytuacji, tak? Jak ja bym się czuła po prostu w sytuacji, która jest mi znana, nie? Że To, co mnie powstrzymuje przed tym, żeby być autentyczna, czy naturalna, czy swobodna, jest to, że ja mam koncepcję tego, że ta sytuacja jest wow, czymś kompletnie innym, nie? Czymś nowym, co wymaga ode mnie nowych sposobów działania, nowych sposobów bycia, prezentacji, myślenia. A jeżeli ja sobie tylko na przykład powiem, że to nie jest nic nowego, to nie wymaga ode mnie niczego nowego, to nagle jest takie, aha, no to spoko, to ja w sumie wiem, jak mam to robić, nie? I nagle jest takie, Boże, to, to było takie proste, nie? Że ja myślałam, że nie mogę zacząć czegoś robić, dopóki nie będę miała po prostu instrukcji dla nowego, konkretnego kontekstu, a nagle okazuje się, że w sumie nie musiałam mieć, nie? Że mogłam, że mogłam po prostu zachowywać się tak, jak zachowywałam się w innym kontekście.